Nie wiem, co mnie opętało.
Ja tym bardziej nie wiem.
A to się już nie powtórzy. Kocham cię i chcę być z tobą. Nawet nie chcesz mnie pocałować?
Przez ostatnie dwa miesiące nie było jednego dnia, żebyśmy się nie pokłócili.
No wiem, ale boję się, że cię stracę. Czasami mi się śni, że wpadasz pod samochód i giniesz na moich oczach, a czasem, że jakaś kobieta cię uwodzi i mnie zostawiasz.
Na drodze jestem ostrożny, a żadne inne baby mnie nie uwodzą. A nawet jakby próbowały, to bym im powiedział, że nic z tego. Nie może tak być, że swoimi lękami zatruwasz nam życie. Współczuję sąsiadom, że musieli wysłuchiwać tych wszystkich krzyków.
Wcześniej było nam super, o tym pomyśl. Nie wierzę, że to zrobiliśmy.
Ja nie wierzę, że się odważyłaś.
No, miałam opory, ale co by było, jakby ktoś nas zobaczył i nagrał? Pomyśl, po necie mógłby krążyć filmik, jak uprawiamy seks w parku.
No i ekstra, bylibyśmy sławni.
No, dziękuję za taką sławę. Fajnie było, ale nigdy więcej. <laughs>
Żarty żartami, ale mnie już trochę męczy, że nie mamy się gdzie podziać. U mnie starzy, u ciebie babcia. Może czas wynająć coś własnego. Kawalerkę na początek.
Okej, ale najpierw weźmiemy ślub.
Spoko. Fakt, byliśmy szczęśliwi. Dlatego teraz tym bardziej boli mnie to, co się dzieje.
Mnie też, dla- dlatego chcę to naprawić. Co to jest?
Co?
Wóz jakiejś kobiety.
Skąd wiesz, że kobiety?
Jak ona ma na imię?
Prawdopodobnie Patrycja. Byłem przed chwilą z mamą na zakupach.
Mama, już ci uwierzę. Masz jakąś dupę na boku, dlatego chcesz rozwodu, tak?
Co?
Przyznaj się.
Beata, ty jesteś nienormalna.
Gdzie ją poznałeś? W pracy?
Nie mam już siły. Przecież przed chwilą o tym gadaliśmy. Spadam stąd.
Masz mi natychmiast powiedzieć, kim ona jest! Wyciągam do niego rękę, daję mu szansę, żeby wszystko naprawiła, on co, on mnie zdradza? Jeszcze się dziwi, że się denerwuje.